Szanowni Państwo, już wszystko wiemy. Wiemy, kto jest milionowym gościem na Stadionie Narodowym. Zapraszam na boisko panią Annę Wojsław z Warszawy z mężem Piotrem, córką Natalką i synem Pawłem. Brawa dla pani Anny, poproszę. Proszę Państwa, nagrody wręczać będą pani Małgorzata Olszewska, dyrektor do spraw jakości Stadionu Narodowego oraz pan Mikołaj Piotrowski, dyrektor do spraw komunikacji Stadionu Narodowego. Uwaga, uwaga! Nagroda jest bardzo, bardzo atrakcyjna. Do końca 2014 roku wejście na wszystkie imprezy organizowane na Stadionie Narodowym dla dwóch osób, oczywiście bezpłatnie, oraz koszulka z autografami naszych piłkarzy od Polskiego Związku Piłki Nożnej. Bardzo proszę o wręczenie nagród. Pan Mikołaj Piotrowski i pani Małgorzata Olszewska ze Stadionu Narodowego, a za chwilę wywiad przy 45 tysiącach ludzi z panią Anną. Poproszę o brawa! Anna Wojsław z pięknego miasta, jakim jest Warszawa! Proszę Państwa, nie rozumiem tych gwizdków. Proszę Państwa, pani Anna ma tremę, dodajmy jej otuchy. Jeszcze raz brawa! Pani Anno, czy to jest pierwszy pobyt Pani na tym przepięknym stadionie?
Nie, jestem tu po raz drugi.
A pierwszy raz to było przy okazji jakiegoś meczu czy innego wydarzenia?
To był mecz z San Marino.
San Marino. Czy ktoś Panią namawiał szczególnie do przyjścia dzisiaj? Mąż jest kibicem jednej z polskich ligowych drużyn. Brawo dla Pana, brawo, brawo! Bardzo mąż namawiał, czy wystarczyło powiedzieć, po prostu idziemy na mecz Polska-Czarnogóra?
Wystarczyło powiedzieć, idziemy na mecz.
Pani Anno, jak Pani się wydaje, jak dzisiaj ten mecz się zakończy?
Ja myślę, że będzie 3-1.
3-1 dla Polski! Brawo! Anna Wojsław, milionowy Gość Stadionu Narodowego, proszę Państwa, na Stadionie Narodowym dzieją się przeróżne imprezy, nie tylko sportowe, w najbliższych dniach kolejne, na które serdecznie zapraszamy. Gratulujemy Pani Anno, przez półtora roku na każdej imprezie na tym stadionie może Pani być z osobą towarzyszącą, mężem, córką, synem, bratem, siostrą, babcią, dziadkiem. Jeszcze raz gratulujemy, dziękujemy bardzo. Milionowy gość.